Potrzebujesz 400 gramów krewetek. Spójrz, jakie piękne i dorodne. Bez pośpiechu pobieraj krewetki z pancerzy, usuwając najpierw głowę. No, niestety jest to czasochłonne, ale warto. Bardzo ważne jest to, abyś usunęła jelito. O, zobacz, ja to robię w ten sposób. Na patelnię masło, czosnek granulowany albo świeży, sól, pieprz, może być papryka chili albo słodka mielona. Wszystko rozprowadzam tak, żeby się z masłem wymieszało, jednocześnie oczywiście podgrzewając patelnię. Oczyszczone, umyte i wysuszone krewetki daję do tego masła z przyprawami i smażę 2, góra 3 minuty. Moja propozycja podania z ulubionymi sosami, posypane natką pietruszki. Piękne, śliczne, pyszne, gotowe do zjedzenia. Smacznego!